Hi Sonobori. Dzisiaj jesteśmy w garażu. Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy robić customowy grill do Renault Clio. <laughs> Jakby ktoś się pytał, czemu robię customowy grill do Renault Clio, to w sumie, bo czemu by nie? Więc do naszego grilla customowego będziemy potrzebować kilka rzeczy. Pierwsza z nich to jest taka siatka. Się kupuje na internecie, tak żeby było na szerokości waszej dziury. Oraz jeszcze można taką gumę kupić, taka uszczelka krawędziowa, że ona tak nachodzi, widzicie, do środka. To jest taka dziura. O. W sumie polega na tym, że potrzebujemy wyciąć nasz szablon w kształcie naszego grilla. Tu i to. Będę potrzebował zrobić taki szablon. Wycinamy go wtedy w tym. Obrabiamy dookoła tą uszczelką i mamy w sumie nasz grill gotowy. Ja już się przygotowałem troszkę wcześniej i wyciąłem tak jakby kształt, że widzicie, tutaj tak jakby do rogu tego i do rogu tego, tak jakby pasuje mniej więcej. Oraz wyciąłem taki kształcik, żeby go tutaj dociąć w tym miejscu. Odrysuję to zaraz w kartonie, wytnę w tym kartonie i przyłożę, żeby zobaczyć, czy pasuje. Przyspieszę parę czynności, żeby po prostu nie było tego, że jest filmik za długi czy coś. To jest po prostu wycinanie w kartoniku albo papierze. Jak już w sumie mamy, nie wiem, czy mi widać, możemy teraz mi przyłożyć, zobaczyć, jak to pasuje. Tak, muszę trochę przyciąć od dołu i troszkę skrócić, bo jest chyba za szerokie. No, mam odrysowane. Tu jest w sumie jest tak spoko w tym miejscu. I tu jest też spoko w tym miejscu. O. Tylko teraz to jest tak, że to jest na styk zrobione. A ja chcę troszkę mniejsze, żeby było, bo dochodzi do tego ta guma dookoła, która jakoś tam ma grubość swoją. Więc to jeszcze teraz tak o pół centymetra skrócę i będzie git. No i teraz jak już mamy te nasze szablony, to musimy teraz wyciąć to w naszej siatce. Okleję sobie pod szablonem na siatce szarą taśmę. Wtedy będę mógł sobie odrysować markerem nasz szablon i potem to ładnie sobie wytnę kątówką. O, jeszcze mam nożyczki do metalu. Może one będą lepsze, nie, zobaczymy.
Pierwsza przymiarka, żeby nie porysować, to tak lekko przyłożę. To pasuje spoko. Teraz to też pasuje spoko. I teraz jak już mamy to, trochę przytnę, bo tutaj trochę wystaje jeszcze od cięcia. I będziemy teraz owijać tym tamtym. Coś takiego wygląda właśnie na aucie. Tu jest ładnie dopasowane. Tu tylko trzeba to trytytkami potem. Na szczęście widzicie, jak jest ten plastik, to idealnie połączenie tu się, bo pomiędzy to a to włączyć trytytkę i się idealnie ściągnie tak jakby od dołu potem. Teraz to samo muszę zrobić tu do góry. Tutaj mam też nie, będzie git. Po prostu chodziło mi, widzicie teraz, dojdzie parę milimetrów tej gumy i tak jakby wypełni chyba całe. Tak mi się wydaje. Nie wiem, co tu z tym zaokrągleniem, bo tu miałem problem z tymi rogami. Widzicie, zrobiłem coś takiego, że to potem może dam kapkę kleju na gorąco do rogów, żeby to chwycić. A nie wiem, jak to zrobić teraz z tym zaokrągleniem, ale to coś się wymyśli. Dobra, i tu mamy gotowe. Już jest tu ładnie przycięte tu, ładnie przycięte tu, a to też jest tak przycięte fajnie. Tu musiałem niestety klejem na gorąco zrobić, chwycić, bo to jest taki łuk. No jakoś tak wygląda w miarę, no nie wiem, tutaj jest brzydkie. Może to poprawię później. Po drugiej stronie też widać klej. Nie wiem, co z tym zrobić. Pomyślimy później. No i teraz zostało tylko to do zamontowania. To wejdzie coś takiego. To wejdzie coś takiego. I auto będzie wyglądać mniej więcej tak. Tu się boję może o to, że jakoś mniej powietrza będzie tam wchodzić, ale to zobaczymy później.
No. Dobra. Dobra, więc ostatecznie wychodzi tak. Tu jest przymocowane. Tu jest też przymocowane. Z daleka w sumie nie widać tych trytytek. Czy auto wygląda inaczej? No na pewno tak. Czy to jest jakiś wieś tuning? W sumie nie wiem. Pojeżdżę z tym, zobaczymy później. No, więc tak to się w sumie robi mniej więcej. Tu mi to odpada to. Tam jest taki plastik i nie ma jak tu na końcu chwycić. Trzeba tu dopiero w tym miejscu. No dobra, to by było wszystko. I nara.